W dalszym ciągu trwają prace w parku w Kamieńcu Wrocławskim. Te prace w tej chwili przybrały na swojej intensywności. Dużo zostało bardzo zrobione, bo ten park został bardzo wyporządkowany, wywiezione zostały wszystkie liście, wszystkie zalegające śmieci. Ponadto zostały powyrywane stare pieńki, także w tej chwili będzie już można posiać tutaj trawę. Zostały pozbierane jeszcze takie szkła, różne śmieci, które zalegały na ziemi. W tej chwili ekipa wytycza ścieżki, korytuje. Jedna ścieżka będzie zrobiona już na gotowo, prawdopodobnie z nawierzchnią asfaltową. Chodzi o to, żeby dzieci miały gdzie jeździć na rolkach. Pozostałe ścieżki zostaną zrobione metodą tłuczniową, bo w tej chwili pewnie też nie będzie pieniędzy, żeby w całości ten park zamknąć. No ale docelowo te ścieżki mają być również zrobione w takiej technologii, żeby dzieci na rowerkach, na rolkach mogły tutaj jeździć w bezpiecznym miejscu. Na pewno, kiedy ten park zostanie oddany do użytku, wielu mieszkańców będzie chętnie z tego miejsca korzystało, bo to będzie naprawdę bardzo bezpieczne miejsce dla wypoczynku dzieci i rodziców. Prace trwają nie tylko przy alejkach, ale także przy ogrodzeniu. Są zakupione już krawężniki, te krawężniki są kładzione. No i ogrodzenie będzie powolutku rosło. Będziemy to śledzić razem z Państwem okiem naszej kamery. Takie widoki, które teraz widzimy, one zostaną odgrodzone, posadzone zostaną tujki, to wszystko zostanie zasłonięte, tak aby park był naprawdę bardzo przyjaznym miejscem. Otoczenie szkoły bardzo się zmieni. Ulica Cichy Kącik jest planowana do remontu, do naprawy tej nawierzchni tutaj. Tak samo będzie wykonany parking. Po bardzo wielu latach starań jest szansa na to, że będzie właśnie parking przedłużony. Ten parking będzie służył zarówno rodzicom dzieci przywożącym je do szkoły, ale także będzie służył rodzicom przywożącym dzieci do przedszkola, osobom, które przyjeżdżają do ośrodka zdrowia, także tym wszystkim, którzy będą przyjeżdżali do parku, żeby tutaj odpocząć sobie w cieniu drzew. Jest szansa, że będzie naprawdę bardzo ładne miejsce przywrócone Kamieńcowi Wrocławskiemu.